Taki, na takim, a nie innym poziomie. Takie przypadki też bywają, że te istoty to mogą. Co to oznacza jeszcze? Skoro są ciałem, potrafią być atmicznie się przejawiać w postaci energii albo w postaci ciała, to ciało jest zdolne do wszystkiego. To znaczy, że może być w kilku miejscach naraz. To jest tak zwana bilokacja. Dla nich nie ma ograniczeń takich, jak my mamy w ciele materialnym, jakie, jakie znamy. Mogą być w kilku miejscach naraz i w kilku miejscach naraz i inspirować. Bywały takie już opisane przypadki istot urzeczywistnionych. Może się teleportować. W każdej chwili może być gdziekolwiek podróżuje z szybkością myśli. Pomyśli i gdzieś tam już sobie jest. Gdzie chce być. Może tak być. I no tak po prostu u istot urzeczywistnionych się dzieje. Także, także te możliwości są tutaj ogromne, tak?
Wiesz co, Darku, bo opowiadasz, nazwijmy to już o oso- o istotach, które w moim odczuciu są już długo oświecone. Ale ja jakby, ja nie mam, nazwijmy to, takiego obrazu, jak to wygląda. Załóżmy, jestem sobie człowiekiem, żyję, mam rodzinę, mam pracę i tak dalej, pracuję nad rozwojem, w pewnym momencie się oświecam. Co się dzieje z tym wszystkim, co ja mam, co zrobiłem, co osiągnąłem w całym moim życiem? Bo jak dla mnie, to wcale nie muszę tego przecież odrzucić. Mogę to nadal mieć.
Znaczy powiem tak, myślę, że myślę, że po prostu w całym tym procesie pójścia do góry to się układa wszystko samo. Znaczy samo, przez swoją pracę po prostu. No masz wolną wolę, masz wolną wolę, możesz robić co chcesz. Także, także to nie jest to, że te istoty są czymkolwiek ograniczone. Możesz robić co chcesz i wybrać jak chcesz, aczkolwiek, aczkolwiek rzadko się zdarza i trudno natrafić na jakieś takie, powiedzmy sobie, przesłania, żeby powiedzmy sobie oświecony gdzieś miał jakieś nieprawdopodobne majątki czy coś. Nie dlatego, że nie może. Po prostu nie wiem, czy mu to jest do czegokolwiek potrzebne. Po prostu on jest tak silny duchowo, że jakby potrzebował być bogaty, to nie wiem, czy mu to parę sekund nie zajęło po prostu. Więc w zasadzie po co mu gromadzić, jak on może mieć za pstryknięciem palca co chce, nie? Oni też, atmiczność daje też możliwość wpływania na materię, nie tylko w postaci materializowania ciała. On może zmaterializować co chce. Więc przy takich możliwościach po co mu gromadzić majątek, jak on za pstryknięciem może mieć co chce.
Jak on może mieć w ręce pieniądze, bo sobie sam je materializuje.
Ale nie potrzebuje pieniędzy, bo on sobie pałac.
Ale w zasadzie po co, jak sobie zmaterializuje obiekt, który jest pożądany?
No, no ja wiem, ale może.
<laughs> Może, może, może.
Ale może.
Także, także te istoty mają ogromne możliwości, choć tak jak mówię, no pewnych przesłań nie ma, żeby one gdzieś tam miały, nie wiem, rodziny, majątki.
Mi się wydaje, że jest ta tybetańska księga życia i umierania i tam są chyba opisane takie przypadki właśnie. Z tego co pamiętam, chyba. Albo jeszcze w jakiejś innej
Nie spotkałem, natomiast trzeba uważać na przekazy tybetańskie z innej strony, ponieważ tybetańskie przekazy różne, bo są różne. Mam na myśli te, które odreagowywaliśmy często. Pamiętajcie, że to są szkoły hierarchiczne. Trochę tak, trochę tak jak u nas chrześcijaństwo. Chrześcijaństwo zostało zbudowane na czym, kochani? Na systemie armii rzymskiej.
Legiona.
Jest tam hierarchiczność jak w legionach, bezwzględne posłuszeństwo i jest też jakby narzucony sposób postrzegania przełożonych. Czyli im ktoś wyżej, tym bardziej się o nim mówi tam, prawda, w sposób
Szanuję.
Szanują.
doniosły. Na samym końcu do papieża to się przemawia jak do oświeconego. Nawet się, są takie różne sformułowania, prawda, Ojcze Święty i tak dalej. Teraz tak, to, że są takie sformułowania, one często mydlą oczy zwykłemu człowiekowi. Natomiast jak sobie potem faktycznie zbadamy poziom tego człowieka, to często pozostawia to wiele do życzenia. Podobnie jest w kulturze tybetańskiej, buddyjskiej. Tybetańska kultura buddyjska została zbudowana na systemie armii tybetańskiej. Tak samo zachowana została hierarchiczność, zachowane zostały te wszystkie rytuały i tam jest guru najwyższy, to jest Dalaj Lama. Oczywiście w oczach tych ludzi on jest oświecony.
Czyli król, tak?
No można tak powiedzieć, przywódca duchowy.
Przywódca duchowy.
Dla nich on jest oświecony. Z całym szacunkiem dla Dalaj Lamy, no ale on oświecony nie jest.
Nie.
Nie jest i jego najbliżsi nie są, i następni z hierarchii też nie są, a często też pozostawiają bardzo wiele do życzenia, jeżeli chodzi o zrozumienie duchowości i tak dalej.
Na szczęście społeczeństwo o tym nie wie.
O to chodzi.
Na jego szczęście.
No gdyby wiedziało, to byłby problem, nie? Natomiast y, to jest takie też pomieszanie, ponieważ no
Jakby to z, z góry zakłada, że ten, co jest w dole hierarchii, to ma daleko do oświecenia i dlatego górze to on już jest oświecony albo tak.
tak, a ten, co jest na górze, to jest ten, ten tak, jaśnie oświecony. Jaśnie oświecony hrabia, że tak powiem, czy jak to tam nazwać, nie? Oczywiście śmieję się. Natomiast, natomiast no, to nie znaczy, że on jest oświecony. I teraz na przykład jakby uzdrawiając swoje intencje do życia na ziemi, afirmując, że postrzegam życie ludzi na trzeźwo i przytomnie, Ja wam powiem taką ciekawostkę. Ja kiedyś sobie eksperymentowałem z afirmacją, że postrzegam poziomy ludzi na trzeźwo i przytomnie.
Co to znaczy poziomy?
Poziomy duchowe, poziomy urzeczywistnienia, że postrzegam poziom urzeczywistnienia każdej istoty na trzeźwo i przytomnie takim, jakim on jest.
Czym to faktycznie jest?
Zdziwiłem się w wielu przypadkach na początku.
No dobra, a to nie jest to samo, co postrzegam ludzi na trzeźwo i przytomnie. Czym to się różni? Nie rozumiem różnicy.
No, ściśle pod tym kątem, że tak powiem, afirmowałem.
Bo ogólnie ludzi to postrzegasz ich intencje, zamiary, wszystko.
Tak.
A tu masz tak takiego.
Natomiast tu pod tym kątem szczególnie...
Aha, że tylko pod tym kątem.
Tak, tak, tak. Można było się bardzo zdziwić. No, także, także to, to, że ktoś ma jakiś tytuł, to nie tytuł, piastuje jakieś stanowisko, nie oznacza to, że jest to człowiek oświecony.
Jak to brzmiało? Postrzegam poziomy duchowe?
Tak, poziom urzeczywistnienia. No.
No okej, ciekawe.
Bo to jest różnica między tym, na kogo ktoś się kreuje, żeby chce być postrzegany, jego poziom, a
Tak.
Darku, a możesz podać o, przykład osoby oświeconej?
tym, jaki...
Żyjącej.
Żyjącej. W tej chwili trudno mi jest to przepowiedzieć.
Czy jest jakiś przykład w Polsce?
Po prostu takie osoby się nie afiszują.
Oprócz ciebie.
A dalej
Ja nie jestem oświecony.
Zaślepienia sobie odwarły na Darka. Y, ja mam pytanie. Czy to nie jest tak, summa summarum, że y, oświecona istota to i tak pomaga innym istotom, tylko wiadomo, jest to nie na zasadzie misjonarskiej, tylko wolności, niezależności i na zasadzie takiej, że ona inspiruje ludzkość, y, czy oczywiście tam w cudzysłowie jest odpowiedzialna, ma tych swoich e, e, istotki, tak jak jest właśnie istota oświecona, jest tym opiekunem duchowym, to czy tak i summa summarum nie sprowadza się to do pomagania innym, e, żeby ich inspirować w, we wzroście duchowym?
Mhm. Znaczy inspirują w różnych sprawach, natomiast to też nie jest tak, że na przykład pojawia się taka istota, nagle tada, świetlisty żywy Bóg zszedł, kurczę, na ziemię i teraz będę was prowadzić. Nie. Bardzo często istoty urzeczywistnione lubią zostawać opiekunami duchowymi. I teraz odpowiednie istoty, na przykład zostajesz, zostaje się opiekunem duchowym kogoś i na przykład jeżeli ten ktoś tam ma w sobie jakąś taką otwartość na różne rzeczy, no to na przykład inspirujemy tego kogoś jako, jako, jako istota urzeczywistniona inspiruje tego kogoś, no kieruje nim po prostu, podpowiada mu różne rzeczy, inspiruje go. No i na przykład człowiek potem wpada na genialne rzeczy, które mogą służyć ogólnemu rozwojowi ludzkości, czy technologicznej, czy duchowej. I na przykład ten człowiek to wprowadza, nie?
I jest to jakby zrozumiałe, no jakby się oświecony pokazał jako świetlisty, żywy, to by trochę zamieszania na świecie mógł spowodować, zwłaszcza że ludzie no, żyją trochę w ograniczeniach, w ciemnocie, no religie to by zaraz zaprotestowały, byłby dym jak cholera.
Po drugie, ludzie niekoniecznie by się zainspirowali, żeby czynić dobro, tylko wielu by się po prostu zaczęło modlić do niego
I tak, z tego mogła, z tego mogła wojna być, albo jeszcze coś gorszego.
takich poziomów ludzkich.
A tak, jakby one no, inspirują często w ten sposób, także z pomysłem wyjdzie człowiek, ale jest inspiracja idąca, prawda, tam z góry.
A też wydaje mi się, że to też nie do końca jest tak, że każdy oświecony zostaje opiekunem czy pomaga ludzkości, że to jest też jakby wolna wola
Nie każdy.
Co robi reszta?
oświeconych.
Po oświeceniu we wszechświecie są następne poziomy. I one tam działają.
Ale
Natomiast myślę, że o tym to już nie będziemy mówić.
Mają swoje inne zadania.
Myślę, że każdy do tego dojdzie.
No, ja też tak myślę.
a skoro tam są jakieś poziomy jeszcze, to tak by wskazywało, jakby to jeszcze nie było takie ostateczne oświecenie, no bo coś tam jeszcze robią, więc jakiś rozwój tam jeszcze następuje, jak gdyby.
Znaczy, ja, ja to czuję tak, że są planety takie jak Ziemia, gdzie dusze się rozwijają i uczą.
I uczą.
I to jest tak, jakbyśmy byli w szkole, a wszystko jest tak skonstruowane, że dopiero oświecenie nas wyrywa do innych poziomów. Natomiast myślę, że potem we wszechświecie są poziomy, gdzie trzeba funkcjonować bardzo dojrzały, bo oświecenie to jest bosko dojrzały po, poziom życia.
Też tak myślę.
Gdzie po prostu no tam już te procesy wymagają boskiej dojrzałości i poniżej tam istota nie ma co szukać po prostu, więc, więc najpierw,
Chociaż z drugiej strony
Ale czy potem jeszcze jest wyższe...
najpierw szkoła.
Znaczy nie może się pojawić w ogóle ze swoją złą wolą i z złymi intencjami, bo, bo tam nie trafi.
Tak.
Ja też to tak widzę.
Ale mi chodziło o to, czy, czy tam nie może być potem jeszcze jakieś dalsze oświecenie, jeszcze większe, tak jak się dostaje z podstawówki do liceum, z
jeszcze wyższy poziom wibracji.
Tego nie wiem.
liceum do średniaka.
Z drugiej strony,
Jak dojdziemy, to wam powiem.
myśląc logicznie, jeżeli, osiąg- jeżeli oświecenie to jest poziom boski, no to jest coś więcej niż poziom
Ja mam pytanie.
No.
boski?
A, ale Ania mów jeszcze.
Nie, ja mówię, że tak logicznie patrząc, tak? Jeżeli oświecenie to jest osiągnięcie poziomu równego boskiemu, no to jakby miało być kolejne poziomy.
No bo skoro tam się robi jakieś rzeczy, tak jakby się tam istoty rozwijały jeszcze dalej, nie? Tak.
Ja myślę, że to się, się rozwijają, ale w innym rozumieniu. Nie w takim, że wyższy poziom wibracji ponad boski, bo to już jest jakby boski, tak? Tylko jakby może pewne umiejętności osiągają, czyli jakby...
Znaczy, bo może te aspekty to nam się...
Ja myślę, że tu, ja myślę, że tutaj w naszych rozważaniach powinna być trochę granica, dlatego że cokolwiek byśmy sobie teraz nie, nie wypowiedzieli, możemy natworzyć więcej wyobrażeń niż, niż, niż to pożytku przyniesie. Natomiast myślę, że i tak jak wszyscy dojdziemy do oświecenia, to zrozumiemy, jak to potem wygląda dalej.
Więc ja myślę, że tutaj warto to zostawić i sam się też nie silę na zrozumienie, co jest dalej, żeby nie tworzyć różnych wyobrażeń, tak?
No nie, no mów, ale coś potem
Żeby nie
Trzeba
przypomnę.
tworzyć różnych wyobrażeń, które potem trzeba będzie odreagowywać, bo przecież jak dojdę do oświecenia, to i tak się dowiem, i tak się dowiem.
będzie...
Dokładnie.
No.
Ale mówisz, że się nie silisz, ale czy w twojej drodze, w tym wcieleniu pojawiło ci się coś ciekawego, to zrozumienie na temat oświecenia, co, co ci przyszło, co do ciebie przyszło, jeżeli chodzi o zrozumienie, albo co od ciebie odpadło, że czym to oświecenie nie jest. Oczywiście pomijam takie, że nuda, tam takie, to jest oczywistość, nie?
No tysiące różnych wyobrażeń, przede wszystkim.
Ale że odeszły. A co ci fajnego przyszło w jakimś sensie zrozumienia?
Tak, tak, tak.
No bo się już długo rozwijasz duchowo.
Dobra, najpierw, najpierw co odpadło. No to, to, bym, to, to, to wszystkiego już nie pamiętam, bo to naprawdę to trochę się rozwijam, także już nie wszystko pamiętam. No na przykład tak jak napisałem w artykule, bardzo dużo ludzi, w tym ja, miałem takie wyobrażenie, że mi się w pewnym momencie doktryny chrześcijańskie zlały z doktrynami oświecenia, że nawet mi się wydawało, że człowiek, żeby dojść do oświecenia, to musi najpierw umrzeć. Oczywiście zlało mi się to z teorią, że trzeba najpierw umrzeć, żeby trafić do raju. Po prostu chrześcijański raj zlewał mi się z doktryną oświecenia. No i trochę się to w podświadomości kitrało i mieszało, że tak powiem. Aż w końcu to rozgraniczyłem i co do odreagowania, to do odreagowania. No i jak sobie te doktryny odreagowywałem.
Czyli religijne doktryny
Tak, tak, tak. One tutaj, one tutaj, no tak, no pamiętajcie, że w buddyzmie, bud-, odłam buddy, odłamów buddyzmu jest bardzo dużo, ale każdy z odłamów, chcąc istnieć, chcąc jakoś funkcjonować, to podobnie jak chrześcijaństwo musiało stworzyć jakąś doktrynę wyjaśniającą pojęcia oświecenia.
mieszają. Mhm.
Ale pamiętajcie, że doktryny religijne dla kogo są tworzone? No nie dla guru, nie dla Dalaj Lamy, bo to akurat są ludzie o większej wiedzy najczęściej. Doktryny są tworzone dla przeciętnego Kowalskiego.
A po drugie tworzone.
I teraz doktryna musi być tak stworzona, że przeciętny Kowalski ją zrozumiał. Musi być prosta, banalna, płytka, ponieważ jakby wyskoczyć do przeciętnego Kowalskiego z wysokiego poziomu zrozumienia, to by Kowalski z całym szacunkiem dla niego, ale Kowalski by gębę rozdziawił, o czym w ogóle jest mowa i na tym by się skończyło jego zrozumienie. No, pewne, sami wiecie, że pewne głębsze zrozumienia wymagają pracy i dojścia do pewnych poziomów. Więc doktryny religijne jak powstają, w tym doktryny oświeceniowe, Musi być proste jak budowa cepa. Ale z drugiej strony, jak próbujemy coś wysokoenergetycznego wytłumaczyć na zasadzie proste jak budowa cepa, to tym samym przestaje to być doktryną oświeceniową, a zaczyna się robić powoli doktryną wyobrażeniową. Po prostu wyobrażeniem, które, które się stwarza, żeby powiedzmy sobie, no, przeciętny Kowalski mógł to pojąć, mógł zrozumieć i mógł się na czymś opierać, że tak powiem, nie?
Religijną.
Mógł to sobie jakoś tam wyobrazić. No tak samo jak są różne